Czerwonym Patryk Dudek. Z pola B w kasku żółtym Villads Nagel. Z pola C w kasku niebieskim Piotr Pawlicki i z pola D w kasku białym Nicki Pedersen. Już za chwilę bieg numer 14.
A jak firma Texom, to oczywiście prezes zarządu Krystian Woś. Firma Texom w tym sezonie sponsoruje Tobiasza Musielaka, Martina Vaculika. Jakiś czas temu sponsorowała Mikkela Michelsena, w poprzednim sezonie Nickiego Pedersena. Mocne wejście w polski żużel firmy Texom. Sponsor tytularny Texom Stali Rzeszów. Przedostatnia gonitwa przed nami. Dudek w czerwonym, Nagel w żółtym, Pawlicki w niebieskim, Pedersen w białym. Szanowni Państwo, dajcie im brawa. Przedostatnia gonitwa dnia. Zawodnicy już w gotowości. Podziękujcie im za dzisiaj. Tym razem to Nicki Pedersen górą. Na jego konto lecą 3 punkty. Najpierw atakował go Patryk Dudek, próbował się wcisnąć.